Po wygraniu pierwszoligowych rozgrywek K P R Legionowo miał do wyboru z grubsza dwie opcje. Albo próbować zgromadzić budżet pozwalający na grę w Superlidze, albo poczekać, co wyjdzie z planów stworzenia przez związek Ligi Centralnej. To pierwsze po raz kolejny było poza zasięgiem. Natomiast w drugim przypadku dopiero niedawno okazało się, że działaczom prawdopodobnie uda się plany zamienić na konkrety. Co w tym przypadku oznacza rywalizację drużyn z bezpośredniego zaplecza najwyższej klasy rozgrywkowej. Jednak bez udziału, jak to z początku brano pod uwagę, młodych ekip złożonych z uczniów szkół Mistrzostwa Sportowego.
Tak naprawdę do maja no nie wiedzieliśmy, jak to może do końca wyglądać, jakie są kwestie spadków, awansów i tak dalej. Natomiast to wszystko zostało przedstawione na takim oficjalnym spotkaniu przedstawicieli klubów. I no wtedy dowiedzieliśmy się, że porezygnowali jakby z tych es em esów, że, że tych zespołów będzie czternaście. No i tak naprawdę świeża informacja sprzed dwóch dni, gdzie poznaliśmy oficjalnie uczestników tej Ligi Centralnej. Okazało się, że też no, wybrali zespoły jakby najmocniejsze rzeczywiście sportowo. Mam wrażenie, że dyrektor rozgrywek Mirosław Baum się sugerował, sugerował się bodajże zdobyczą punktową przede wszystkim.
Pod względem sportowym Liga Centralna powinna więc przypaść kibicom do gustu.
Ciekawa liga się zapowiada bardzo. Podejrzewam, że, że no tutaj nie będzie meczów prostych, łatwych i, i takich, gdzie będzie można choćby na chwilę odpuścić. No poziom pewnie <laughs> bardziej wyrównany niż, niż w samej Superlidze de facto. No bo tam jednak pierwsza trójka, czwórka jest poza zasięgiem zespołów z, do, z dolnych rejonów tabeli, no a u nas będzie zupełnie inaczej. Tutaj rzeczywiście no to będzie rzeź.
Pozostaje mieć nadzieję, że w owej sportowej rzezi zawodnicy legionowskiego K P R-u nie będą odgrywać roli niewiniątek. Jedno jest pewne już teraz. Wyjazdy na mecze rozgrywane w różnych częściach kraju bardziej nadszarpną klubowe finanse. Wstępne szacunki wskazują, że budżet na same tylko przejazdy zwiększy się o minimum trzydzieści pięć tysięcy złotych. A w przypadku konieczności opłacenia noclegów ta kwota może się jeszcze zwiększyć.
Także boję się tej ligi, co by nie mówić, tej organizacji. No ale to kwestia jakoś tam spięcia tego wszystkiego, analizowania, reagowania na bieżąco i, i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Prace zarządu nad kwestiami organizacyjnymi trwają już w każdym razie od dawna. Tak samo zresztą jak te jeszcze ważniejsze, dotyczące składu drużyny na przyszły sezon. W tej kwestii prezes K P R-u ma dla kibiców dobre wieści.
Dużo się nie zmieni i, i, i uważam, że to in plus, bo w ostatnich latach no, e, dużą część wymienialiśmy też, co by nie mówić, rokrocznie <laughs> zmieniał się sztab trenerski i, i, i ciężkie to było do ugryzienia. No, tutaj wyczuwam stabilność, e, z zawodnikami się dogadaliśmy. E, Też, co ważne, no celujemy tak naprawdę w najbliższe dwa trzy lata i te kontrakty popodpisywałem z zawodnikami ciut dłuższe po to, żeby, żeby oni czuli stabilność i, i ja jednocześnie też, żeby można ich było przygotowywać do występów w Superlidze, bo, bo cel zostaje ciągle taki sam.
Kładąc nacisk na personalną stabilizację, klub zadbał jednocześnie o wzmocnienia. Zdaniem prezesa z nowych zawodników drużyna może mieć mnóstwo pożytku, choć o ich nazwiskach na razie woli nie mówić.
Będziemy mieli prawdopodobnie, bo tu jeszcze dopinam szczegóły, yy, trzech zawodników. Yy, jednego już yy, zapowiedziałem kilka miesięcy temu, bardzo młodego, fajnego środkowego rozgrywającego i z nim porozumieliśmy się na, na dłużej. I, i, i do tego no jeden doświadczony, jeden być może no też, te, te, też znany kibicom. I co, i stawiamy na, stabi- stawiamy na stabilność. Mi się wydaje, że to będzie kluczem u nas i to, to, to zaowocuje, że, że, że dużo się nie, rzeczywiście nie pozmienia. Trenerzy będą mieli jakby to, co wypracowali w tym sezonie, na, wy, wypracowali wszystko na, na mistrzostwo ligi, to będą mogli to dalej kontynuować, uczyć nowych rzeczy, wprowadzać nowe elementy w grze, podrasowywać to, co jeszcze nie do końca funkcjonowało i nie będzie czegoś takiego jak do tej pory, że o, wymienia się pół drużyny i, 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 i te pół drużyny trzeba, trzeba uczyć, wdrażać i tak dalej, że teraz to jednak jak to są kosmetyczne dosyć zmiany, e, kosmetyczne, ale takie, które jakby wbiją nas też troszeczkę w poziom wyżej, no to, to, to zaowocuje, no myślę, że szybciej niż, niż to było w zeszłym sezonie i się szybciej zazębi.
Nie ulega wątpliwości, że kibice K P R-u jak najszybciej chcieliby zobaczyć swoją drużynę w akcji, zwłaszcza po długiej przerwie od oglądania jej na żywo. Najbliższa ku temu okazja pojawi się w sierpniu. Wtedy to zespół rozpocznie przygotowania do sezonu oraz gry kontrolne, a pod koniec miesiąca będzie gospodarzem turnieju o Puchar Marszałka Województwa Mazowieckiego. Jeżeli zaś chodzi o start Ligi Centralnej, po ustaleniu terminarza rozgrywek ruszy ona prawdopodobnie w drugiej połowie września.